Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem odniesiemy się też do tak zwanej bieżączki, czyli do spraw bieżących i wybierzemy się, przynajmniej w dyskusji, do Argentyny. A tam oczywiście po jednej, po drugiej stronie politycznej barykady jedni płaczą, drudzy się cieszą, bo wybory prezydenckie wygrał taki koleś, który jest w zasadzie typowym latynoskim przedstawicielem, oficjalnie przynajmniej skrzydła bardzo liberalnego gospodarczo i otwarcie jest przeciwko głupim aspektom, one są wszystkie głupie, poprawności politycznej. No wiadomo, ludzie tam żywiołowi, dużo emocji. No a sama Argentyna od wielu lat gospodarczo <laughs> ćwiczy tylko bankructwa co jakiś czas i 40% populacji jest na różnego rodzaju zasiłkach czy dodatkach od państwa. No a peronizm szybko się wywalił, era dobrobytu lat 40., 50. i początku 60. się już dawno skończyła, potem była dyktatura Videli i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, peronizm zdobył też popularność, dlatego że żona Perona, Evita, nie wiem jakim cudem była popularna, co o niej myślę i co wielu normalnych o niej myśli, można wyrazić poprzez cytat, który został zapamiętany z wizyty jej i męża we Włoszech, kiedy rozmawiali z jednym włoskim admirałem. No, niezbyt mądra pani Evita zapytała się pana admirała, jak to jest, że ciągle nazywają mnie kurwą. A pan admirał powiedział, ja już 17 lat nie byłem na morzu, ale do tej pory nazywają mnie admirałem. No właśnie. I tak samo mądry był też pan Peron gospodarczo. Związki zawodowe zostały tam wpisane w konstytucję. Do czego to doprowadzi? Wystarczy prześledzić ostatnie dziesięciolecia historii Argentyny i w tym momencie nie ma co się dziwić, że po tylu latach szarpania się z jednego kryzysu do drugiego, w końcu do władzy dochodzi, myślę, że z pomocą też państw zachodnich typu Stany Zjednoczone, Anglia i tak dalej, ale zwłaszcza Stany Zjednoczone, bo Ameryka Południowa to jest też ich poletko, człowiek, który radykalnie chce zredukować zwłaszcza rozrośniętą administrację i socjal argentyński. Oczywiście robi to w ściśle latynoskim stylu, dużo emocji, dużo pokazu. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Najprawdopodobniej, czego Argentyńczykom nie życzę, ale to jest raczej modus operandi państw latynoskich, skończy się na kolejnej huncie wojskowej. Bywa. I trzeba będzie kraj porządkować, ale przynajmniej może życzmy przyszłemu prezydentowi, żeby coś mu się tam udało zreformować i poprawić byt Argentyńczykom, którym ten peronizm naprawdę odbija się straszliwą czkawką. I tyle należy powiedzieć. Tak samo jak W Niderlandach ludzie zaczynają już głosować inaczej, no ale w Niderlandach, to jak już nieraz też mówiłem na swoim kanale, to zwłaszcza dociśnięto im mocno, zwłaszcza rolnikom, którzy no, zaczęli po prostu walczyć o swój byt dosłownie, gdyż grozi im kompletna likwidacja, a zresztą plany Unii Europejskiej o przeniesieniu produkcji rolnej do Ameryki Południowej, to jest już zupełne pomylenie. Przecież jest tyle możliwości, że to jedzenie po prostu nie dojdzie, że aż głowa mała, jeszcze koszty transportu i tak dalej, i tak dalej. Mówię, cały ten Zielony Ład to jest tak naprawdę nowy socjalizm, nowy zamordyzm. Był czerwony, brunatny, teraz jest zielony i trzeba naprawdę z całą siłą się mu przeciwstawić. Kolejny obłęd. No, w Argentynie zobaczymy, jak tam dalej będzie. Na razie jest wesoło. A jejku, tak to jest, kiedy przez dłuższy czas ludzie przysną albo się odrealnią i zapomną o tym, że tak naprawdę o wolność musi walczyć każde pokolenie z osobna i o dobrobyt też trzeba walczyć i należy pamiętać, że nie można zasypiać w błogim spokoju, gdyż zostaniemy względnie szybko z niego wytrąceni i to bardzo boleśnie wytrąceni. Więc jeśli chodzi o Argentynę, bierzemy popcorn i obserwujemy, a jeśli chodzi o nasze europejskie podwórko, przeciwstawiamy się socjalistycznym szaleństwom najmocniej jak to tylko możliwe. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.